Witam wszystkich maszkeciorzy na kanale ZarPanZur. Dzisiaj zrobimy coś, co robią Italoki, Hiszpany, a nawet Wietnamczyki. Ale my zrobimy polski czarny salceson. Jak was łupie w stawach, albo robią wam się za gibko zmarszczki, to pokażę wam teraz, jak zrobić naturalne źródło kolagenu. Od masorza będziecie potrzebować 6 kg golonek z kością, pół świńskiej sznupy razem z uchem, ta chyba nosiła fest wiele zaośniczki. I zaczynamy. I oddzielą kości od mięsa, co by zapeklować same mięso bez kości. Z tego co widzę, muszę nabrusić nóż. Teraz już wiem, czym że się tak spocił. Świński pychol razem z uchem zasalamy solą. Jakby ktoś nie chciał kupować głowy, to zróbcie ze samych golonek. Ja jo wiem, że ze inkszych podrobów się robi salceson takie jak pucka, serce, jęzory, ale mnie też to nie podłazi, także zostałem przy głowie. Ważne, że nie ma konserwantów, żadnej chemii i wiemy, co jest we środku. Zasolono głowa i wszystkie kości z golunek wciepujemy do lodówki. Mięso razem ze skórami będziemy teraz musieli zapeklować na mokro. Teraz wam podam, wiele będziecie potrzebować, jakich będziecie potrzebować przypraw na 1 liter solanki peklującej. Dwa rozgniecione ząbki czosnku, 8 gram cukru, 6 ziaren pieprzu, 6 ziaren ziela angielskiego, pół łyżki majeranku i 2 liście laurowe. I z przypraw potrzebnych do solanki i troszkę wody uwarzyłem pierw esencja. Potem będę wszystko dodawał do całej ilości solanki. Ilość solanki musimy wyczytać ze tabeli. Link do tabeli wciepnę wam w opis, kaj też będą stały wszystkie składniki, żeby zrobić salceson. A jak macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach.
Ze tabeli możemy się wyczytać, jak długo będziemy peklować mięso, wiele mamy tego mięsa, wiele trzeba dodać soli peklującej i wiele wody. Wcześniej odcedzone przyprawy mieszamy teraz ze solanką. Zalewamy teraz mięso solanką i przykrywamy tak talerzem, coby nam nawet troszkę luftu nie zostało pod spodem. Ja dociskam jeszcze deklem, coby nam tam nic nie wpadło, i odstawiam do lodówki. Po 2 dniach, bo tela peklowałem mięso, spłukujemy i sparzamy kepa gorącą wodą. No to bierzemy się za wywar. Do wywaru wciepujemy mięso, kilo warzyw, taki jak na rosół, jedna główka czosnku, 10 listków laurowych albo bobkowych, 15 ziaren ziela angielskiego, 2 łyżki ziaren kolendry i zalewamy wszystko wodą, tak aby lekko przykrywało mięso. Teraz warzymy wszystko na małym ogniu przez jakieś 3,5 godziny. Mięso jak już jest mięciutkie, wyciągamy teraz z gara. Resztki mięsa oddzielamy od kości. Skórki oddzielamy od mięsa. Skórki w osobnej misce trzeba teraz rozgnieść paluchami.
Teraz bierzemy się za ucho. Tak jak wcześniej godołech, kto chce, dodaje, kto nie chce, nie dodaje. Ja wiem, że jedni dodawałem jeszcze serca, płuca, nerki albo ozory. Ale mi wystarczy ucho, ale idzie też zrobić ze samych golonek. Lubię, jak czasem chrupnie coś między zębami. Większe kąski idzie pokroć nożem, ale moje się tak rozpadały, że musiałem je porwać palcami. Pomału zbliżamy się ku finałowi, a będziemy potrzebować 3 kg naszego uwarzonego mięsa, 3 łyżki soli, 2 łyżki suszonego czosnku, 4 łyżki majeranku, 2 łyżki kminku, 2 łyżki pieprzu, 2 łyżki czosnku suszonego i cebuli. Oczywiście, uzależniony od czochu, nie mogę zapomnieć o najważniejszej przyprawie. 8 ząbków jest w przepisie i jodą troszkę więcej. Mieszamy wszystko teraz ze skórami. Wszystko wyrabiamy delikatnie, co by nam się większe kąski nie rozpadły. Do naszego farszu dodajemy teraz wcześniej przygotowane przyprawy. Ja sól dodaję na końcu i to stopniowo, co by tego nie przesolić. Ma być słonawe, ale nie za słone. A teraz moja gwiazda wieczoru. Gniatamy czosnek. Na koniec wszystko mieszamy i musimy teraz to dosmakować.
Ci, co chcōm salceson bioły, sōm już prawie przi kōńcu, a do tych, co chcōm czŏrny, musimy jeszcze coś dodać. Jak chcymy salceson bioły, dodajymy ino liter wystygniętego wywaru, a jak ktoś chce czŏrny, do wystygniętego wywaru musi dodać 150 gram suchej krwi. Wszystko razem wymieszać, delikatnie, coby nōm sie to niy rozpadło. Wywar dodajymy stopniowo, tak coby to niy było za rzŏdke. A jakby nōm sie przelało, to żeby to zagynścić, możymy dodać trocha bułki tartyj. Pamiyntejcie ino, że jak dodocie bułka, to już nasz salceson niy bydzie bezglutenowy. Osłōnki poliamidowe kupiōne w internecie nadziewōmy teraz farszym i parzymy teraz w temperaturze 80 stopni przez 1,5 godziny. Batōny teraz przykrywōmy deskōm i dajymy na wiyrch coś ciynżkigo, na przykład gŏrnek z wodōm. Tak wszystko wsadzōmy do lodōwki, a tak prezentuje sie nasz salceson zaroz rano. Jak wōm sie podobało, palec w gōra i ôczywiście subskrypcja. I życzã smacznego.